Zapraszamy na scenę klasę trzecią B.
Zapraszamy.
Czy możemy wyczuć moment, w którym tracimy nadzieję? Czy warto mieć nadzieję? Czy informacja o chorobie to wyrok? Zanim rozpoczniemy, mamy dla Państwa ważną informację. To Wy dziś decydujecie, jaki będzie ciąg dalszy naszego przedstawienia. Nasz narrator, czyli ja, zawsze da Wam wybór w postaci białej lub czarnej kartki. Wybraliśmy przedstawicieli klas, którzy będą podejmować decyzje w imieniu klasy. Otrzymali od nas kartki o różnych kolorach. Teraz poproszę moje asystentki, żeby wręczyły kartki dwóm osobom z jury. Zaczynajmy.
Ale jak to mam raka? Jest pani pewna? Miesiąc życia, dlaczego?
Wiem, że to trudne, ale...
Wie pani, że to trudne. Mówi pani o tym, jakby to była zwykła opryszczka. Ja umieram!
Nie dała mi pani dokończyć. Możliwe, że zmiana się cofnie. Mieliśmy już takie przypadki w historii medycyny. Chciałabym, żeby porozmawiała pani z naszym psychologiem. On pomoże uporać się z tą całą sytuacją. Proszę być dobrej myśli.
Jak mam być dobrej myśli, skoro został mi prawdopodobnie miesiąc życia? Niechże pani w końcu coś powie. Jakie są opcje?
Naciskałabym na podjęcie przez panią chemioterapii. Oczywiście niesie to za sobą ryzyko powikłań, ale może przedłużyć pani życie.
Stop. Nie znając efektów ubocznych chemioterapii, podejmijcie decyzję. Biała kartka jest równoznaczna z podjęciem przez naszą pacjentkę chemioterapii, natomiast czarna oznacza rezygnację z leczenia. Uwaga, uwaga, kartki w górę. Zatem wybraliście wersję białą.
Zgadzam się na wszystko, wszelkie efekty uboczne. Ratujcie mnie, jestem młoda, ja mam rodzinę, córeczkę.
Prosiłabym, żeby umówiła się pani z naszym psychologiem i wróciła do mnie za kilka dni. Omówimy wtedy plan działania. Chciałabym także omówić z panią zapobieganie efektom ubocznym.
Pozwól mi spróbować jeszcze raz. Niepewność mą wyleczyć, wyleczyć mi za pychę i kłamstwa, za me nałogi.
Mamo, mamo, cześć! Wiesz, co robiliśmy dzisiaj w przedszkolu?
Nie wiem, skarbie, powiedz mi.
Rysowaliśmy, patrz, narysowałam dla ciebie.
Dla najlepszej mamy na świecie.
Czemu ci smutno, nie podoba ci się?
Jasne, że mi się podoba, kochanie, wzruszyłam się.
Ale tato...
Idź, to naprawdę bardzo ważne. Kochanie, co się z tobą dzieje? Od 2 tygodni chodzisz jak zombie. Zawsze mówiliśmy sobie wszystko, a teraz? Co się z tobą dzieje?
Mam raka.
Co? Mamy ptaka? Adoptowałeś zwierzę?
Nie, mam raka.
Ale jak to?
Normalnie to mnie zabija, odchodzę, umieram.
Może to pomyłka?
Możemy liczyć na cud, że to pomyłka albo że zmiana się cofnie. Nie spodziewałam się, że będę musiała stworzyć listę rzeczy do zrobienia przed śmiercią w wieku 30 lat. Mam miesiąc. Nigdy nie zdążę zrobić tego, o czym zawsze marzyłam. Ale najbardziej zastanawia mnie jedna rzecz. Czy powinnam zostać z rodziną, poświęcić im swój czas? A może porozmawiać z Tomkiem, pożegnać się i wybawić za całe życie? Co mam zrobić?
Stop. Nasza bohaterka znowu ma poważny problem. Jesteście teraz odpowiedzialni za końcówkę jej życia. Pamiętajcie, że jest ona coraz słabsza. Już niedługo nie będzie miała ochoty korzystać z życia. Jej największym marzeniem stanie się spędzanie czasu w bezpiecznym łóżku. Biała kartka oznacza spędzanie czasu z rodziną, natomiast czarna pożegnanie się z nią i samotne spełnianie marzeń. Zatem wybierajcie.
Wybraliście wersję białą. A więc dobrze, niech będzie wersja czarna.
Zawsze marzyłam o podróżowaniu. Gdzie się wybierzemy? Może być. Boże, pingwin. Prawdziwy pingwin. Pingwin, pingwin. Jezus, dobra, idę stąd, zimno tu. Może teraz jakieś inne miejsce?
Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. ¡Bomba!
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, no, no,
Wybierzmy jeszcze jedno miejsce, jeszcze jedno.
Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój.
Nadszedł czas, by się zakończyło twoje cierpienie, abyś nie musiała już podejmować tych trudnych decyzji.
Ale twoje cierpienie się w końcu skończy. Masz całą rodzinę, masz dla kogo żyć, twoja córeczka cię potrzebuje.
Ale pomyśl o bólu i cierpieniu, jakiego doznałaś przez ostatni miesiąc. Zrezygnuj z tego wszystkiego. Nie warto już walczyć.
Przecież masz przed sobą całe życie, masz dla kogo żyć.
Trwa może być najlepszą
Stop. Tym razem nie damy wam wyboru. Nasza bohaterka sama podejmie decyzję o dalszym ciągu naszego przedstawienia. Wersja biała to pozostanie z rodziną, podjęcie dalszej walki o swoje życie. Czarna oznacza rezygnację ze wszystkiego, porzucenie nadziei. Jaka będzie jej decyzja, zobaczymy.
I jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic, nie, nie. Chwila, która trwa,
Wiara, nadzieja, miłość to trzy podstawowe wartości. Każda jest piękna, lecz trudna. Każdą z nich musimy pielęgnować. Warto mieć nadzieję. Jest jak światełko w tunelu. We wszystkich sprawach lepiej ją mieć niż stracić. Gdy zaczynamy ją tracić, czujemy to, ponieważ nadzieja to nieodłączny element naszego życia. To marzenia i oczekiwania zawinięte w jedną paczkę. Dla naszej bohaterki informacja o chorobie nie była wyrokiem. Kobieta wiedziała, że zawsze jest szansa, że wyzdrowieje. Jej ciało było wyniszczone chorobą, jednakże dzięki silnej psychice, swojej rodzinie i nadziei pokonała przeszkody i stanęła na nogi. Musimy pamiętać, że nadzieja jest zawsze, uniemożliwia zniechęcenie i motywuje do dalszej walki w swojej sprawie.